Dzień dobry, na dzisiejszym spotkaniu chciałem Wam przemierzyć, to znaczy zrobię serię takich pomiarów tych różnych central wydajności i ile to pobiera prądu, ponieważ dostaliśmy tam od niektórych użytkowników, czy tam na Facebooku zarzuty, że jak centrale z silnikami klatkowymi mogą być energooszczędne. Otóż mogą, bo mają zastosowany falownik w sterowniku. Teraz coraz więcej urządzeń, nawet zwykłych AGD, macie takie płynne regulatory. To są albo silniki BLCD, albo silniki prądu stałego, a to są silniki klatkowe, jak już jest troszeczkę większej mocy, z falownikiem i ta technologia już jest opanowana, ona jest coraz łatwiejsza, więc my też wprowadziliśmy ją do zwykłych central klatkowych i działa to rewelacyjne. Pomiar się będzie odbywał zwykłym takim watomierzem i będę zapisywał te charakterystyki, te wartości. W ostatnim momencie Wam zrobię wykresik, jak to wygląda, jakie to ma wydajności ta centrala przy określonych mocach, żeby nie było podejrzeń. I zrobiłem taki cykl central ze 4-6 central, wezmę tak pomierzę. Przy okazji to będą jako takie dodatkowe filmiki. Przystępujemy do pomiaru, będziemy robić pomiar, powiedzmy co tam drugi zakres, żeby ich za dużo nie było. Teraz mamy pomiar 21 W, sprawdzimy przepływ na nawiewie. Proszę bardzo, przepływ na nawiewie mamy już, niech się ustabilizuje, bo cały czas rośnie. 26 metrów, 27 metrów na godzinę, czyli mamy 22 waty. 22 waty i 27 metrów sześciennych na godzinę. Zwiększamy prędkość razy o dwa zakresy. Mamy moc 43 waty po ustabilizowaniu, a przepływ 80. Czyli mamy 43 waty plus 80. 43, 80. Zwiększamy zakres o następne dwa. Niech się nam to ustabilizuje. Mamy 130, nie. Po ustabilizowaniu mamy 75 W. Co widać. I przepływ mamy 72 W, a przepływ mamy gdzieś 150.
72 W, przepływ 150. Podnosimy o następne 2. Niech się ustabilizuje nam moc. Bo przełączając prędkość mamy stany nieustalone, jak to mówią elektronicy. Teraz już mamy porządnie. Mamy przepływ 260. Moc bierzemy 119. To mamy 119, 260. Bierzemy wartość maksymalną. Przy wartości maksymalnej, o proszę bardzo, tak to się odbywa. Przy wartości maksymalnej mamy nawet 100, 116, 116, a tu mamy 320. To w ten sposób się ściąga właśnie charakterystyki mocy. Ja Wam zaraz wezmę, postaram się to ładnie rozrysować. Te wszystkie punkty, które tutaj mieliśmy pomiary, naniosłem na charakterystykę, ale o co chodzi? O ten punkt, zobaczcie, 119 W bierze nam przy przepływie 260, a tu bierze nam 116 przy 320. To tak nie jest, ponieważ tu mamy zwykły taki miernik elektroniczny z przetwornikiem elektronicznym. Jakbyśmy zastosowali taki stary watomierz, to tutaj by nie było 116, tylko powiedzmy byłoby 98 czy tam powiedzmy czy 105 w tych granicach. To wynika ze względu, no, te urządzenia pomiarowe, które Wam pokazałem, ten elektroniczny taki watomierz, co się kupuje za 60 zł, co go stosujecie, specjalnie też go wziąłem do pomiaru, no, żeby to było w miarę uczciwie, żebyście nie myśleli, ale ten punkt, jakbyśmy wzięli jakiś elektromechaniczny, taki starej daty, czy z lepszym przetwornikiem, on by był tutaj po prostu niżej, ale charakterystyka wygląda tak. Można powiedzieć, że ona jest prostoliniowa. No tak troszeczkę się nam tu zbliża, ale powiem wam szczerze, że ta centrala nie bierze dużo prądu i ona jest efektywna. No, przy mocy macie 116 W, ona ma wydajność gdzieś na poziomie 320 m3, no to powiem wam szczerze, no to jeżeli na silniki klatkowe, no to jest mistrzostwo świata. Jeszcze można programowo tu poprawić, żeby to brało troszeczkę mniej, to będziemy to jeszcze poprawiać, będziemy tworzyć, ale to podejrzewam, że w przyszłym roku jeszcze zrobimy tak, bo tutaj elektronicznie możemy troszeczkę pokombinować.
Żeby to wszystko brało mniej, najważniejsze musieliśmy zrobić, żeby nie było żadnych zakłóceń, żeby przeszły wszystkie testy EMC i tak dalej, i tak dalej. Na razie jest to tak zrobione, ale później jak już doszliśmy teraz do strzału z tym wszystkim, to jeszcze kombinujemy, żeby ten zakres był powiedzmy bardziej prostoliniowy, chociaż tak jak mówię, ten taki półokrągły tutaj co widzicie, to on wynika właśnie z tej metody pomiarowej. To nie jest ten miernik do pomiaru mocy tutaj w takich układach. Myślę, że Wam przedstawiłem tą charakterystykę. Później przy następnych układach, jakie będziemy badać, to ten miernik się nam bardziej nada. To będą wszystkie centrale z silnikami EC, ale z klatkowymi też inne i trójbiegowe postaram się Wam przedstawić i pokazać.